Elo people, elo, elo, z tej strony venomlazarus i oczywiście Subnautica i oczywiście jestem w przerąbanej sytuacji. Pamiętacie w zeszłym odcinku reaktor? Znaczy ten geotermalny? No właśnie w nim jestem. Właśnie. I zobaczcie, co przyniosłem ze sobą. Byłem w domu przez tamten portal, dużo picia przyniosłem. Zrobiłem dwa fioletowe klucze, nie wiem po co, mimo że się przydadzą, może nie. 6 ogniw jonowych, po 1000 mają, a normalne ma 200, więc będzie akurat dla mojej łódeczki kochanej. Już kuźwa pić mu się chce, zobaczcie. Dobra. I co jeszcze? Jeden nóż zrobiłem sobie dodatkowo, żeby nie było. Ten sygnał możemy odłożyć. I do narzędzia naprawczego też zrobiłem baterię z kryształów jonowych, dzięki czemu ma pojemność 500, a nie 100. No dobra, teraz próbuję, zastanawiam się, jak tu wrócić do domu. Znaczy do domu, do mojej łódeczki pięknej, wspaniałej i nie pamiętam... Aha, tam na dole chyba, nie? Żebym ja tylko czegoś nie spierniczył. O Jezu, znowu ten Reaper. Wiecie co? Tam jest przejście i tam chyba tamtędy wracaliśmy. Nie no, przyznajmy, że jest ładnie tutaj. Przyznam jedną rzecz. Jak na ten silnik, czyli ten sam silnik, co jest zrobiony 7 Days, a ten sam silnik... Wiecie co? Ja wiem, że tego nie... Mogę zniszczyć jaja? Nie mogę. Ten sam silnik, prawda, Unity, chyba, nie wiem, czy to jest trójka Unity. Co tam się dzieje? W każdym bądź razie wygląda to zarąbiście i działa również zarąbiście. Tylko mam nadzieję, że... Oj, oj. Zaraz, około kilometra. Tenże mordę. Toż to 1000 jest metrów, tak? Poczekajcie, to ja założę sobie ten sygnał.
Czyli 1000 metrów od tego musimy iść. Sekundeczkę, kochani. Powiem wam tylko tyle. Miałem małe przygody, ponieważ w tak niefortunnym miejscu się znaleźliśmy, jeżeli chodzi o nasz statek. Co to kuźwa pływa wokół mnie? Nie widzę. Tak niefortunnie, że zwiewając z tamtego miejsca, dostałem z ogona od tego wielkiego, też można powiedzieć z ogona, tego wielkiego dziada. Paliło mi się tu, kurna, na szczęście miałem gaśnicę. Czekajcie, ile jeszcze ma? Ta ma 100, ta ma 99, ta 30, 90, super. Paliło się, naprawiałem i siedzimy na dnie, powiem tak, <laughs> na dnie, <laughs> dosłownie. Spróbujmy stąd się wydostać. Bardzo powolutku, w przeciwną stronę. Kurna, co tam? Coś... Nie mam zielonego pojęcia, czy dobrze płynę, źle płynę, wiecie. Jezu, ten jeszcze mnie straszy. Ta, to on mnie atakuje teraz. Spitalaj, na szczęście oni to tam se mogą. Później będę musiał chyba usiąść znowu na dnie, naprawić zaraz. No kurde, kto znowu? No zobaczcie. O, jaka dziura.
Warning, creature attack.
Oj, tam atak potwora mam tu w dupie. <gasps> Tego nie mam <gasps> Dobra, dobra, przepraszam, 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 kuźwa, włączyć.
Rig for silent running.
Silent mode, kurde, włączony. <laughs>
Engine powering down.
Wyłączyłem silnik, może mnie nie zauważy. 35. Cholera, i to właśnie i tak jest cały czas, słuchajcie, tu jest po prostu piekło. Nie dość, że ciepło, jak w piekle. Tak po cichu, może naprawimy moją łódeczkę. No kuźwa, no, patrzcie.
Dobra. O nie! Dobra, wiecie co? Naprawiam to i spadam. Ole wyrwa. Tam pływa. Nie widzę drugiej dziury, dobra. Tam, nie, czekajcie, tu jest.
Welcome aboard, Captain.
O!
All systems online.
Nie, wszystko jest dobrze. No kurde. Dobra, zregenerowaliśmy 33%.
Engine powering up.
Powolutku, po cichutku.
Warning, creature attack.
Dobra, tyle to przeżyjemy. Jakaś dziura. Ty, taka solidna ta dziura. Idziemy sprawdzić? No co? Co się znowu wzięło? Bo nie, to nie ten duży. A, to te młotki. No dobra, co tu jest? A, to tylko takie... Oj, oj! Ciepło! Ty, tam są... Wait a moment. Okej, nie mam zielonego pojęcia, słuchajcie, gdzie mam płynąć. Naprawdę zielonego, różowego, ani beżowego. Wiem jedno, tam jest ciepło. Wiem drugie, czego tak... Czego ty chcesz, kuźwa? Wiem, kolejna rzecz, trzeba te cholerne robaki... Ja jeszcze nie założyłem.
Ja jeszcze nie założyłem... No zobaczcie. Nie założyłem nowych baterii, ale nie ma sensu, kuźwa, skoro mi to Ciekawe, gdzie ten wariat duży. Dobra, chyba mi nic już nie żre tego prądu. No nic, bawimy się z tym gigantycznym skurczybykiem w ciuciu babkę i to jest pewne. Tak potwora.
Creature attack.
Wynoszę się stąd. Nie wiem, dokąd płynę, zwiedzam na razie, słuchajcie. Na pewno powiedzieli, że... O, kuźwa.
Rig for silent running.
Tak, wiem, uderzyłem ogonem o coś. O prąd to ja się nie przejmuję, słuchajcie. Mam cały ekwipunek baterii. Co tutaj taka dziura? To wiecie co? Pójdę sprawdzić. Tam pisało, że niby około kilometra, ale... Wow. Co to jest? No to jest chyba miejsce, do którego nie chcemy wpływać, bo to jest czynny wulkan.
Caution, mild dehydration detected.
No nie dziwię się, że brakuje mi
Immediate evacuation.
picia, skoro pływam nad wulkanem.
Warning, creature attack.
Jezu, tamten matą jeszcze mnie atakuje. Żeby to jeden. Ogólnie to wszystko mnie chce zabić. To jest luz. Zregenerujmy się.
Creature attack.
Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Jezus! Widzieliście, pojawił się, przeteleportował się idealnie.
Rig for silent running.
Warning, creature attack.
O. Pytanie, czy tu płynąć, czy tu zawrócić? Wiecie, no i oczywiście kuźwa te robale wysysają mi energię.
Engine powering down.
Super! Gdzie ten dupek? No, wcale go nie widzę. Ojoj, jeszcze tu i tu. Normalnie. Zaraza wszędzie jest. Ale tu jakoś spokojniej od tamtego wariata dużego. Nie? O Jezu, jeszcze tu. Dobra. Szybciorem do środka. No dobra, i teraz pomyślmy, co z sobą zrobić tak naprawdę. Mamy tutaj rzekę, czy w prawo? No myślałem się, że tu... Really? Huh.
Emergency, severe dehydration detected.
A, picie. Właśnie, czekajcie, mam w ekwipunku...
Seek fluid intake immediately.
Jakieś jedzenie przydałoby się też. Dobra, cokolwiek.
Vital signs stabilizing.
Dobra, zaraz, zaraz pomyślę, kochani, zastanówmy się. Jestem, kochani, wiecie co, i tak pomyślałem sobie, tak pływałem sobie wokół tutaj, nic ciekawego oprócz wpierdziel nie dostałem, ale tak się zastanawiam, kojarzycie ten, o Jezu, ten już Reaper, kojarzycie ten wulkan? No nie, spróbuję jeszcze tutaj, bo powiem wam tak, tu to mnie zastanawia, to wpłynąłem tam do środka, ja widziałem tam korytarz, tylko że wpłynąłem, wiecie, tylko nie pamiętam. Nie mam pojęcia, w którą stronę ten korytarz był. Tu?
Warning, creature attack.
To mnie znowu i czemu leje? Tu jest jakiś... Czy ja tędy przepłynę? Wiecie co, zapiszmy. Czy nie? E?
I am what you seek.
Jestem tym, czego szukasz?
Want to help you.
Chcę ci pomóc. Cieszę się. Czy ja się tu nie ugotuję? Chyba dobrze wpływamy, kochani. Jezu, tu już wszędzie lawa. Jak to może pływać przy takim cieple? Ale to mnie nie atakuje, nie? Chyba. Wow.
Warning, creature attack.
Mam nadzieję, że to mnie nie zaatakuje, bo... Nie! Really?
Rig for silent running.
Płynę do tych drzwi. Płynę do... Może mnie nie zaatakuje, może mnie nie zauważy. Fuck! Prąd się skończył. Szybko, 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 szybko. Wszystko czerwone, nagrzane do czerwoności, proszę państwa. No. Wymień te pierdzielone baterie, no. Dobra, wymieniłem jedną stronę.
Warning, creature attack.
Okej, okej, okej. Płyniemy tutaj, bo to chyba nigdzie nic nie ma innego. Nie powiedzcie, że nie ma, ja już nie chcę szukać. Czekajcie, wyłączmy silniki.
Warning, creature attack. Engine powering down.
Okej. Nie no, nago nie wyjdę, bo się skopcę, czekajcie. Czy Brown...
Welcome aboard, Captain.
Czemu to jest tak wysoko? I co to jest to? Nie mam pojęcia, co to jest, ale wykopię. Okej.
Nie mam pojęcia, co to jest. Ciekawe, czy jakbym teraz wysiadł z tego suita, to zacznę palić się. Raczej tak. Raczej lepiej nie wysiadać. Wait a moment. Tam coś jest? Nie, tam jest ten... Czekajcie, bo ja widzę ściany. Kurde, duże to. Dobra, wiecie co? No really? No, troszkę, troszkę. No patrzcie, no. Okej. Ciekawe, jak ja ten pierdzielony statek naprawię. Dobra.
Engine powering up.
Dobra, kamera z dołu, poproszę.
Warning, creature attack.
Najlepiej bokiem. O, dobra. Czekajcie, wyłączyć.
Engine powering down.
Dobra, powinien być spokój. Jak są, słuchajcie, wyłączone silniki, nie powinni atakować. Aha. Ej! Cisnął mnie! A, rozumiem dlaczego tak. Dobra. Wchodzimy do środka, czy chcecie tego, czy nie. Czekajcie, czy ja mam wszystko? Brakuje mi jedzenia, to jeszcze chociaż jedzenie weźmy. Jezu, znowu się tam... Czekajcie. Muszę się tam dostać. Wiecie co? Zrobię głupią rzecz. No wchodź! Dobra, jedzenie. Gdzie jest jakieś jedzenie? Gdzie jest jakieś jedzenie? To w ogóle najedzmy się. Weźmiemy sobie trochę jedzenia. Tym badziewiem postaram się...
Engine powering up.
A, już się gówno przyczepiło, no. A.
Okej. Tu.
Warning, creature attack. Ahead slow, engine powering down.
Odpuść sobie, koleś. O shit. Dobra, szybko. Usuńmy robactwo. Ajajaj, to będzie bolało. Dobra. Nie jest tak źle. Myślałem, że będę się smażył albo coś. A tak to powolutku mi tylko zdrówko myja. No dobra, kochani. Dotarliśmy. Tu lata ten fajansiarz, kurna jeden. Ale jak on się to ich jest dwóch? Na górze i na dole? Nie mam pojęcia. Oszukali mnie, że mówili, że kilometr jak to jest 500 metrów, ale dobra. Jeszcze zanim wejdziemy sobie tutaj się przyjrzyjmy temu, czy coś... O Jezu, jakie to duże. Dobra. Na razie tak jakby olał mnie zdeczka i bardzo dobrze. I wejdziemy, kochani, do tego na pewno, ale to już w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy badali tutaj ten facility. Więc o kuźwa, mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i dajcie bubusiaka. Hejka!